Serce bije w rytmie retro.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałbym zaprezentować Wam mój najnowszy zakup i jest to gra Devil Engine. Devil Engine to typowy shmups z ery 32 bitów, czyli konsol takich jak Saturn albo PSX1. Grę zakupiłem na OLX w wersji pudełkowej, jest to wersja na PS5. Za grę zapłaciłem 150 zł. W wersji cyfrowej możemy kupić ją na PS Store za 114 zł. A akurat teraz jest promocja, że możemy ją kupić za 92 zł nawet, ale ja wolę wersje pudełkowe, więc wolałem zapłacić trochę więcej i mieć grę na płycie. A więc zapraszam do prezentacji wersji pudełkowej gry Devil Engine. Gra została wydana w wersji fizycznej przez firmę Limited Run, a producentem tej gry jest Poppy Works. Jest to wydanie kompletne, czyli zawiera grę podstawową oraz dodatek, czyli Devil Engine Ignition. Gra promowana była jako duchowy spadkobierca gry Thunder Force. Z tyłu mamy oczywiście screenshoty z gry i krótki opis. Po otwarciu pudełka mamy oczywiście płytę z grą, Oraz instrukcję obsługi. Świetny dodatek. Mało kiedy trafia się teraz ta instrukcja obsługi. Świetna sprawa. A w środku znajdziemy oczywiście krótki opis gry i zarys historii, klawiszologię, szkice koncepcyjne. Taka krótka instrukcja, fajny dodatek. Smaczkiem tego wydania jeszcze fizycznego jest dwustronna okładka. Z tej strony możemy tą alternatywną okładkę ustawić. To jest oryginalna i okładka w wersji alternatywnej prezentuje się tak. Też fajna sprawa. A teraz zapraszam do prezentacji rozgrywki z gry.
I tak prezentowałaby się sama rozgrywka z gry. Gra to typowy szmups z grafiką 32-bitową, czyli stylizowaną na gry z Saturna oraz PSX. Gra jest świetna, jak i sama grafika w niej i rozgrywka. Poziom trudności jest naprawdę wysoki, jest to wyzwanie dla każdego fana szmupsów. Polecam oczywiście zagrać, świetna gra. Kto jeszcze nie grał, jest to tak zwana ukryta perełka dla każdego fana tego gatunku, tak zwany sztos. Jeśli podobał Ci się filmik, zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Możesz postawić mi wirtualną kawę, link zostawiam w komentarzach. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.